Witam serdecznie, jestem Michael Radomski, gitarzystą i wokalistą zespołu Inowacja. Mam tu przed sobą moją gitarę elektryczną Ibanez Universe. Gram na gitarze elektrycznej już dwanaście lat i wzoruję się głównie na gitarzyście Yngwie Malmsteen, który jest najbardziej technicznie zaawansowanym gitarzystą na świecie. W porównaniu do zwykłych gitar, które mają maksymalnie sześć strun i dwadzieścia dwa progi oraz jednostronny mostek, jeżeli w ogóle jest ruchomy, to ta gitara ma siedem strun, dodatkowo niższą strunę, która umożliwia mi grać o pięć półtonów nawet niżej niż zwykłe gitary i dwadzieścia cztery progi, które umożliwia mi grać o dwa półtony wyżej. Tutaj przed sobą mam pedałek efektowy Boss G T dziesięć, który jest najlepszym pedałkiem efektowym do elektrycznej gitary na rynku. Ten pedałek efektowy mam zaprogramowany co do piosenki z naszego repertuaru i bardzo długo mm, siedziałem przy tym i dużo czasu spędziłem, żeby dopasować brzmienie tej gitary do oryginalnych brzmień gitar, które się słyszy na oryginalnych nagraniach e, tych piosenek.